Siemanderko, szanowni widzowie, witam Was serdecznie. To oczywiście nie kto inny jak ja, Lemi, a w dzisiejszym materiale zaprezentuję Wam update kolekcji. Kolekcja Lemiego, listopad 2019. Kochani, jesteśmy po Czarnym Piątku, za chwilę też mamy Cyber Monday, już jutro w zasadzie, więc tych przecen i różnych okazji do zakupienia gier za niewielkie pieniądze jest dosyć sporo. Ja moją kolekcję wzbogaciłem o kilkanaście tytułów, jakichś różnych pierdółek i tym podobne. I dzisiaj Wam troszeczkę zaprezentuję, jak ta moja kolekcja wygląda. Nie pamiętam, ile mam tytułów, więc będę oczywiście wdzięczny, jeżeli jak zawsze w komentarzu dacie plus minus liczbę, ile mam gier pudełkowych na PlayStation 4. Znaczy, plus minus, dokładną liczbę bym prosił. Kochani, wracając do mojej kolekcji, w tej chwili na półce troszeczkę zaczyna brakować miejsca, bo ta cała tutaj, cała szafka to jest kolekcja PlayStation 4 plus PlayStation 3 i w zasadzie tutaj już nie mam miejsca. Sporo różnych pierdół, tutaj jakiś główienek na górze jeszcze i sporo też rzeczy mam na ziemi. I trochę wstyd, ale ja już w którymś materiale ostatnio, znaczy ostatnim materiale z Gaming Roomu mojego, mówiłem Wam o tym, że nie chcę już kupować drugiej szafy, tu nie chcę tutaj robić większego burdu, po prostu kiedy się przeprowadzimy do większego mieszkania, w zasadzie domu, to wtedy będę kombinował coś więcej, może zmienię całkiem te półki, może coś innego sobie kupię, może na zamówienie coś zrobię sobie, jakąś szafkę. Nie wiem, zobaczymy. Kochani, wracając do mojej kolekcji, to co tu w tej chwili na półce jest, co doszło ostatnio, bo jeżeli jesteście na bieżąco, to tam możecie cofnąć się do poprzednich materiałów z poprzednich kolekcji, a jak nie, to gdzieś tu Wam w rogu za chwilę wyskoczy odnośnik do ostatniego materiału. Kochani, jakby mógł tu kamerzysta troszeczkę bliżej podejść, nie wiem, tu się troszkę światełko może odbijać, ale tak jadąc po tych grach, co tu takiego nowego przybyło? Znaczy wiecie co, tak, Battlefield 5 Steelbook doszedł. Kupiłem go, zamówiłem go z Polski za całe 4,99 złotych, żeby było jasne. Więc gra była wcześniej, ale jest w Steelbooku teraz. Tak patrzę, być może coś miałem. Tu brakuje Call of Duty, momencik już wkładam. Brakuje Call of Duty, proszę bardzo. O, najnowszego. Zresztą też widzieliście kolekcjonerkę. Właśnie, gdzieś kolekcjonerkę chyba mam. Gdzieś tu w domu jeszcze, czy już nie? A nie pamiętam, gdzieś powinna być. Zresztą na pewno też widzieliście, czy nie widzieliście? A jak nie, to na Instagrama mojego zapraszam. Tam zobaczycie zdjęcia. Tak jadąc dalej, jadąc, jadąc. O, Dirt na przykład, czwórka doszedł do kolekcji. Z tego, co tutaj widzę, tutaj już nic więcej ciekawego. Jadąc dalej.
Patrząc, FIFA 20 chyba od ostatniej kolekcji, myślę, że tam też tego nie widzieliście, ale nie mam na razie w steelbooku. Mam w steelbooku FIFA 16, 18, 19, brakuje i 14. Brakuje 15, 17, 20, więc to jest moje zadanie, żeby steelbooki do tego dostać. Flashback, proszę bardzo, gra mojej młodości na 25-lecie. Można zagrać sobie tutaj wersję oryginalną i wersję też tą unowocześnioną. Na razie jeszcze nie grałem, ale szykuję strumyk. Jest plan, żeby był strumyk z tej gierki. Nie wiem, czy to widzieliście wcześniej, ale jakby co jest do kolekcji zakupiona. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Patrzę, co jest. Nie wiem, czy to było wcześniej. Może było, nie wiem, ciężko powiedzieć, ale spokojnie, ja tu nie jedziemy za szybko z kamerą, więc możecie spokojnie zobaczyć i prześledzić, co tutaj jest na półce. Dalej, Maddeny, również Maddeny chcę wszystkie skolekcjonować. Na razie mam 3 gierki z tej serii. NHL mam już wszystkie, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wszystkie już mam, komplet. Jeżeli chodzi o PlayStation 4, NBA, wszystkie oprócz tej najnowszej 20, tak? Jest 14, 15, 16, 17, tak jest, zgadza się, oprócz 20. To chyba widzieliście. NBA Live, nie pamiętam, czy 17 była, chyba była 17. Może na tej 18 była, nie pamiętam. Tak czy jak, tu trochę brakuje mi. Chyba tego też nie widzieliście w ostatnim update'cie. Ni no Kuni, dwójeczka. Jedziemy dalej. Pro Evolution Soccer oprócz 20 też już mam wszystkie, tak? Dobrze mówię? 15, 16, 17, 18, 19. Tak jest, oprócz tej najnowszej nie mam. Czekam, aż tam cena jeszcze bardziej spadnie, pudełkowa wersja, wtedy sobie kupię. Nie wiem, czy ping-ponga wtedy VR widzieliście, ale mogliście nie widzieć. Project Cars 2 na PlayStation 4. Ja chyba tylko miałem na Xboxa One wcześniej miałem. Później Resident Evil 2, kochani, doszło też na PlayStation 4, bo miałem tylko i wyłącznie edycję na Xboxa One X, którego zresztą nagrywaliśmy na strumykach. I tutaj chyba już więcej nic ciekawego nie ma, czym Was mógłbym zainteresować. Tutaj też już chyba wszystko wcześniej widzieliście. Tak pomalutku jadę, pomalutku jadę, ale chyba z tych tytułów wszystkich, które tutaj są, to chyba wszystko widzieliście. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja tak patrzę. O, mogliście, no może któregoś z wrestlingów nie miałem.
Jeszcze tego Wolfensteina Youngblood ciągle nie mam. Ok, to było wszystko, co jest na półkach. Kochani, a teraz Wam pokażę, co udało mi się zakupić na Czarny Piątek. Więc już Wam prezentuję. Anthem. Nie w steelbooku, to jest w normalnym pudełeczku. Akurat steelbook też udało mi się kupić, tak jak wcześniej wspominałem, razem z Battlefieldem piąteczką, też za 4,99. Gierkę samą też kupiłem za jakieś grosze, bo to za totalne grosze chodzi. Nie wypał po prostu, nie wyszedł ten tytuł, więc to jest tytuł, który się nie mieści tutaj na półeczce. Kolejna. No zawsze mam problem z wypowiedzeniem tego tytułu. Shenmue czy jakoś. Ja zawsze mam problem. Jedynka i dwójeczka. Trójeczkę możecie zobaczyć kolekcjonerkę na moim Instagramie. Jakbyście chcieli zobaczyć, to oczywiście zapraszam. Link w opisie pod materiałem. Więc jedynka i dwójeczka. Też w bardzo dobrej cenie. Tropico piąteczka. Gdzieś zagrywałem się w któreś Tropico na Xboxie. Nie pamiętam które. Nawet przyjemna gierka. Może się pobawię. Oj, oj, to jest hit. To jest hit. Minecraft. Tylko wiecie co? To jest story mode, ale to jest season 2. Nie mam pierwszego sezonu, muszę gdzieś zdobyć, ale mam Minecrafta w końcu, kochani. Więc gdyby czasem, kiedyś tam przypadkiem mój kanał osiągnął 100 tysięcy subów, tak obiecałem, albo 100 wspierających, tak obiecałem, będzie live 12-godzinny, a może nawet być i 24-godzinny z Minecrafta, a może nawet z takich rzeczy wtedy, a nie z takiego starego, zwykłego Minecrafta, to pewnie ciekawsze jest. Ale mam do kolekcji. Apex Construct. Apex Construct na VR-a. Taki wynalazek. Też dosyć przyjemny tytuł. Moss. To jest dla mojej pani, która będzie się zagrywała w to. Może nawet dla Was nagra serię z tego na YouTubie. Bawiła się trochę w demo. Kochanie, fajnie się grało, nie? Przyjemnie. Myszka, ale nie, bardzo, bardzo ładnie wyglądająca gra na VR. Bardzo przyjemna, taka nie wiem, człowiek się przy niej relaksuje. Chociaż jest troszeczkę zręcznościowa, więc tak na przykład moja pani, która nie jest obyta tak z padem jak ja, troszeczkę dla niej to pewne rzeczy sprawiały problemy, ale im dłużej grała, im więcej w to demo, coraz lepiej było. Więc jest szansa. To w ogóle nie mam pojęcia, kochani, co to jest. Unbox. Newbies Adventure. No niech mnie kule biją. Nie wiem, co to jest. Takich wynalazków, wiecie co, w pudełkach jest cała masa. Ja je powoli kolekcjonuję. Jest. Do kolekcji jest. Ghost Jump na PlayStation 4 VR. Na dobrą sprawę też nie wiem do końca, co to jest. Tak plus minus się orientuję, ale być może będziemy mieli okazję to przetestować. Może jakiś gameplay z tego będzie. Coś w tym stylu. I dwie rzeczy, które mi na samym końcu doszły, to jest Astrobot, który już na rynku oczywiście od jakiegoś czasu jest, ale za grosze totalne to zakupiłem. I Spider-Manic w końcu, bo widzieliście tylko kolekcjonerkę. Jak zawsze, zapraszam na mój Instagram, tam możecie zobaczyć. Gdzieś tam zdjęcie z tej kolekcjonerki, jak i również też możecie pewnie w jakimś materiale, bodajże w tym materiale, gdzie pokazywaliśmy zakupy za 10 tysięcy złotych, gdzieś tu znowu Wam, gdzieś u góry pewnie wyskoczy Odnośnik do tego materiału, tam prezentowałem pewne rzeczy, więc na pewno tą kolekcjonerkę widzieliście, a jak nie, to jeszcze w innym materiale ją widzieliście. Gdzieś na pewno była wrzucona. Kochani, to jest Czarny Piątek, więc to, co widzieliście, tą całą stertę, tą kubkę, już Wam mówię, mniej więcej plus minus za ile udało mi się wyrwać. Tak szybko licząc, myślę, że więcej jak 200 zł za te gry nie zapłaciłem. 250 to jest maks. Więc myślę, że całkiem niezły deal. I kochani, jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Na sam koniec, ale tego oczywiście do mojej kolekcji proszę nie wrzucać. To Emil będzie wiedział. Emil wie. To są zakupy magazynowe. Pełna kolekcja PlayStation Hits. Wszystkie wydane w tych tekturowych pudełkach. Oczywiście tu się znowu Spider-Man pojawia. Pojawia się Horizon Zero Dawn, Bloodborne, The Last of Us, The Last Guardian, Wipeout, Shadow of the Colossus, Ratchet & Clank, God of War i Uncharted 4. Wszystkie ładnie wydane w takich ładnych, gustownych, tekturowych pudełeczkach. Proszę bardzo. Więc bardzo ładnie to gdzieś na półeczce będzie się prezentować. Ale tak mówiłem, to wszystko idzie zupełnie w inne miejsce. Nie tutaj. Tu jest zupełnie co innego. Chyba wszystkie gry tutaj pokazałem Wam. Ja żadnej chyba nie opuściłem. Oczywiście gdzieś tam mam po drodze jakieś dodatki do Wiedźmina i tym podobne. To są jakieś tam puste pudełka, powiedzmy, po edycjach tam powiększonych, rozszerzonych lub coś w tym stylu. Ale całość tutaj jest na tych półeczkach, plus to, co Wam tutaj pokazywałem, co kupiłem na Czarny Piątek. To było chyba na tyle, kochani, więc jak wcześniej wspominałem, byłbym wdzięczny, jeżeli byście dali radę wpisać w komentarzu, ile tych gierek pudełkowych mam. Pewnie za jakiś czas kolekcja się zupdate'uje. Emil tam zrobi specjalny taki wykres. On tam robi taką pewną fajną rzecz dla mnie i taki link lub coś w tym stylu będzie w opisie pod materiałem już niedługo, żebyście mogli wejść i zobaczyć, jak moja kolekcja wygląda. Pewnie będę to update'ował za jakiś czas, co ileś tam zakupów. To było na tyle, kochani. Życzę Wam udanego dzionka, udanego całego tygodnia, udanych poranków i tym podobne. Widzimy się niedługo na strumykach. Ja trochę małą przerwę sobie robię, mam pewne zadanie, więc będę dopiero za parę dni na strumykach. Jak zawsze widzimy się na materiałach, tak wcześniej wspominałem, na strumykach. Pamiętajcie, czytajcie opis pod materiałem, tam jest masa ważnych rzeczy, może znajdziecie odpowiedź na Wasze pytanie. A ja się żegnam z Wami, to byłem ja, Lemi. Trzymajcie się. Hejka!